Welcome back, Commander.
Dobra, witam wszystkich. Dzisiaj będzie rozegrany mecz grupy czwartej.
To dobijamy.
Będzie pierwszy mecz, będzie to pierwszy mecz tej grupy. Zagrają drużyny Team Poepey i Team Xerionek. Tak, no i zapraszam do oglądania. To jest jakieś podejście terrorystów od strony środka. Wchodzą już są wyżej, zdążyli zobaczyć jednego antyterrorystę, który jest trochę obity dość mocno, ale Zoltarr daje głowę ze strony wyjścia od tuneli. Xerionek jest 1-0 dla antyterrorystów. Szybka runda naprawdę, panowie chcieli to bardzo szybko zagrać. Może być ciekawie. No teraz obejrzymy stronę CT, jakie będą mieli pomysł na rundę gracze CT. Dobra. Zoltarr podchodzi sobie przez drogi to na stronę BS-a. A to jest podejście przez terrorystów od strony balkonu i od strony drabiny. Zoltarr jest namierzył jedną osobę, która jest pewnie zupełnie duży na drabinie. Zoltarr dwa strzały, trzy szybkie strzały z Digla, który jeden strzał prawie obija całe życie Dapa, ale Xerionek, który jest jednak...
Ale włącz.
I teraz, czy Zoltarr znajdzie Dapa, który jest gdzieś tutaj w tej chwili, jest gdzieś tutaj ukryty, tak? Wyjdzie, bomba biegnie jednak za BS-em. Proszę bardzo, i Zoltarr wygrywa tą rundę. Jest to clutch gracza Zoltarr. Jest 2-0 antyterrorystów. <clears throat> Teraz przeniesiemy się na kamerę gracza DAP. Jest jakieś zagranie scouta z strony balkonu, ale nikt na razie z antyterrorystów nie zdążył podejść tego, nie chciał tego balkonu skrócić. Czyli wie, że jedna osoba jest na wyjściu na okno, bo jest zrzucony smok od antyterrorystów, a Xerionek tym czasem podchodzi na sobie spokojnie z środka. I Xerionek, który robi pierwszego fraga na Popeyu, no to może ciekawie. Został tylko sam Zoltarr, który ma zestaw granatów i M4. Jak terroryści podchodzą dalej pomału, Zoltarr jest gdzieś w okolicach wejścia. Jest przy tunelach i jednak Zoltarr jest obity do połowy HP. DAP to nie trafia, DAP jeszcze jest jeszcze sytuacja, żeby tortować DAP, który ma dużo HP. Musi się szukać Zoltara, Zoltarr też jest bardzo mocno bity, ale Zoltarr, co zrobi Zoltarr? Czy to jednak będzie clutch Dapa, DAP, DAP i DAP robi to pięknym strzałem w głowę z Glocka. Jest remis. I pierwsza runda ląduje na konto terrorystów. Poepey, który podbiega sobie od strony okna. <laughs> A Zoltarr pisze, że jest presja jak na prawko. No, czat jest śmieszny, można się bawić, tak, w tym meczu. Poepey tu rzucił smoka w stronę drabiny, zafejkował pozycję sobie, żeby skręcić sobie przez balkon.
Watch side.
Na razie wchodzi sam. Poepey, który dostaje już z tyłu strzałów w prawy głowę, ale jednak robi pierwszego fraga na 16 HP i teraz wie, że jeszcze jedna osoba gdzieś tutaj była, tak?
Nie zdążył sprawdzić z dołu. I teraz, czy Xerionek jest w stanie dograć z kałachem? Myślę, że tak, chociaż po stronie Zoltarra jest Deal, który też może tutaj odwrócić losy tej rundy. Xerionek może się spieszyć, a jednak Zoltarr, który dokonuje zabójstwa Deaglem przez strzałem skanem w głowę przez boksa i daje trzecią rundę dla strony antyterrorystów. Dobrze, zobaczymy teraz, co zagra ciekawego Zoltarr. Bo już zrobił 5 fragów, no. Poepey na razie z tymi fragami trochę odstaje. Tam 3-1-4, w miarę wyrównany mecz. Dap już został trochę spalony przez ten mołotow, że to jest został rzucony ten na drabinę, zostaje zrzucony smok w stronę drabiny, który blokuje do terrorystów wejście do głównego wejście, wejście przez główne wejście, głównym wejściem. Zoltarr, który sprawdza sobie plecy, jednak już jest info, że ktoś jest na drabinie, bo mołotow poleci w stronę drabiny Poepey, który robi już robi jedną eliminację, Poepey robi drugą eliminację i Poepey robi dwa fragi w tej rundzie. I daje 4-punktowe prowadzenie dla... 3-punktowe prowadzenie dla strony antyterrorystów. <coughs> No, antyterroryści są, patrzy w gazie i nie będą patrzyli na pewno rund, chociaż tutaj Xerionek jest z Diglem i Dab, który próbuje podejść na szybko na blisko, ale Poepey, który wychyla szybkim strzałem w głowę na mida. I widzisz Xerionek, który wie, że on... Xerionek, który daje magiczną głowę z Digla dla Zoltarra na bombsite. Wie, że ma też kałacha i ma Kevlar, cały zestaw granatów, tak samo Poepey, który ma też kałacha, ale ma Kevlar z hełmem. Co teraz wymyśli takiego Xerionek? Xerionek wchodzi sobie pomału, pomału sobie wchodzi bombsite, sprawdza sobie pomału, wychylając strefowo każdą miejscówkę. A gdzie jest Poepey? Poepey jest tutaj, Poepey już broi, słyszał ten głos bronienia Xerionek. Poepey sprawdzi sobie drugą miejscówkę, bo... Ale czy to będzie clutch? Jednak trafia. Poepey spala się w tych ogniach, w tym mołotowie. Poepey jednak... I Xerionek, który idealnym rzutem na bombę z mołotowa, gdzie ze smoka powinien zgasić tą pakę i nie zgasił przez jakiś błąd czy coś gry, nie wiem, ten mołotow po prostu dziwnie się zachował i druga runda ląduje na konto terrorystów. Teraz terroryści robią jakieś podejście od drabiny. Ciągle trzyma, czeka, że będzie mógł potrącić Poepey. No, nie podane jest info i każdy gracz z strony terrorystów robi sobie po fragu i wygrywa tą rundę.
T value ten jest bardziej wskazuje na stronę ten graczy terrorystów, bo mają kewlary, mają też nożyczki, mają granaty, mają wszystkie, cały zestaw zakupiony granatów. A po stronie terrorystów jest tylko kałach i MP5. Chociaż tutaj się skrót na ludzie, Poepey ledwo uszedł z życiem, jest rzucony młotów, żeby terrorysta nie mógł podejść na blisko Xerionek, który robi jednego fraga w głowę, Xerionek, który robi drugiego fraga w głowę, proszę Państwa, i daje tym zagraniem daje klacza dla drużyny terrorystów i jest 5-3. Się zapowiada bardzo ciekawie, ponieważ Team Xerionek będzie grał teraz po stronie CT, <clears throat> gdzie ten mecz może trochę się zmienić, jeśli gra mi się stanie po CT, bo po CT może być łatwiej, chociaż nie wiem, jak to drużyny grają. Dobra. Double staje sobie na blisko, znaczy będzie blokował podejście mida.
Side.
Poepey z jedną eliminacją, ale jednak Dab zachowuje przytomność tego umysłu i strzela głowę dla Poepeya. Teraz będzie obaj z gracze mają kevlar, jeden ma... Jednak czy Glock jest? Nie, jednak Glock okazał się lepszy w tym starciu. Jest 6-3 dla terrorystów, dla drużyny Poepeya. Jak naprawdę. Spojrzymy teraz sobie Poła Zoltara, który podchodzi sobie z MP7, będzie sobie ruszował na szybko zapewne balkon. Poepey podchodzi sobie z bombą od strony
Na side 70.
Poepey już z jedną eliminacją, ale jednak Zoltarr wychyla i robi szybkiego, szybkiego killa w głowę z MP7 w biegu. Jest 7-3. A ten mecz, proszę Państwa, szybko się rozgrywa, naprawdę jest parę minut meczu, a już jest 11 runda. Naprawdę zawodnicy jakby się dziś spieszyli, no ale po prostu może lubią tak rozgrywać te spotkanie, tak? Może mają taki styl gry. To już jest podejście od strony balkonu, proszę bardzo, jakie jest fajne zagranie. Sobie i Poepey łapie na rotacji DaP1. Jeszcze jest Xerionek, który ma kałacha, ale Zoltarr daje głowę na wychyleniu przez ten, na strefie i robi tego fraka bardzo szybko. I to jest punkt meczowy 8-3 dla drużyny terrorystów. Jeśli teraz antyterroryści nie zbierzą się i nie wymyślą czegoś dobrego, czegoś przełomowego, to przegrają niestety ten mecz. Jak to może być ostatni mecz ostatnia runda tego meczu. Dap jednak ze scoutem. Xerionek próbuje pójść sobie na blisko z UMP, chowa się w smoku i słyszy już kroki osoby niosącej bombę. Jest to Poepey, który dostaje teraz szybki, szybki, szybki spray w ciało z UMP. Zostaje tylko Zoltarr, który może ratować tę sytuację. Bo już jest, ten Dap jest lekko obity. Jednak Dap nie wytrzymuje tego starcia. I teraz Xerionek, który robi super clutcha, strzałem głowę z UMP i robi dwa fragi w tej rundzie. No, Xerionek tutaj wyrasta w meczu na lidera tego zespołu.
A teraz obejrzymy sobie kamerę gracza Poepey. To nie rzucę flasha, jednak sobie też podchodzi od strony. Proszę bardzo, jakie fajne zagrania prezentuje nam tutaj Poepey, jakie fajne podejście. Xerionek robi jednego fraga, chociaż już Poepey o nie wie, że będzie wychylał z okna. Z wnęki, tak? I próbuje go już namierzyć, próbuje zobaczyć. Ale tutaj z tyłu jest... Jest z tyłu jest... <gasps> Proszę Państwa, co zrobił w tej rundzie Poepey? Jakie on zrobił fragi? Najpierw podejście blisko... Nie mam pytań. I tak właśnie kończy się pierwszy mecz tej grupy, wygraną Teama Poepeya 9-4. Zapraszam na inne mecze grupy czwartej. Witam wszystkich z powrotem w grupie czwartej. Jest to mecz rewanżowy drużyn Team Xerionek i Team Zoltarr.
Ja patrzę longa.
Team Xerionek zaczyna po stronie antyterrorystów i obejrzymy ich rundę. Xerionek już robi jednego fraga.
Też.
Czy Xerionek zrobi drugiego fraga na Zonga? Jednak nie. I teraz co zrobi tutaj Zoltarr? Zoltarr jest w klaczu i to jest ważna runda dla nich na rozpoczęcie meczu. Zoltarr podnosi USP. Nie wie, czy to się jest od longa, jednak nie, nie ma. Sprawdzał, czy ten wabik, dobra. Sprawdził sobie kąt BS-a. Będzie pod tą bombę na schowanej miejscówce. Ale to już.
Nice.
Macie zdążyłem nic powiedzieć. I proszę Państwa, Dab daje piękną głowę i robi klacza. Rozbroił tą bombę, antyterroryści będą mieli przewagę pieniężną, bo też rozbroił bombę, więc... I zrobili trochę na tej rundzie, chociaż terroryści też mają pieniądze, bo zrobili poprzez ten przedłużenie, ale nie wybucha to bombę, będą mieli mniej też pieniędzy, tak? Dobra, zobaczymy. Terroryści z broni typu MP7, granatami, jakimś wyposażeniem granatów i UMP. Antyterroryści mają obaj scouty. Już jest zajechana pozycja DaP1. I Zoltarr, który z dwóch stron razem z Poepeyem dochodzi pozycję Xerionka i dostaje po prostu kolejna runda. Druga runda leci na konto terrorystów. To są kupione jakieś PM w przestrzeni antyterrorystów jest MP7 i full cover DAP oraz Xerionek ma MP5 i MP9, przepraszam. Dobra. DAP jest ukryty w nawozie za murkiem, może jednak nikt go nie wykryje, nie musi, jeśli nie będzie teraz ruszył, to może jest w stanie ugrać ten mecz, dobrze schował się, wie, że idą od shorta. Jeden frag, wie, że bomba jest w PS-ie już. Niepotrzebne przeładowanie trochę i teraz co zrobi Poepey? Poepey?
Poepey, który dobrze robi kucając spray i trafia w głowę DaP1. Była to trzecia runda, która ląduje na konto terrorystów, jest 2-1. Zoltarr kupuje AWP, proszę bardzo. Zoltarr kupił AWP, no to może ciekawe zgranie. Poepey, który ma kałacha i po stronie terrorystów jest UMP oraz M4. Ale Zoltarr jest spóźniony, dostaje mocną serię po ciele, chociaż robi fraga z AWP, jednak da radę to wciągnąć. Gdzie jest tu jakieś podejście sobie od daszku, od pozycji daszku oraz druga osoba próbuje podejść od apsów, ale nie trafia tego fraga, podchodzi i Poepey chyba będzie kasował teraz, tak? Czyż nie, Xerionek zdążył zrobić tego fraga i nie daje rady niestety na WP, przepraszam, na taka Zoltara i Zoltarr po prostu wygrywa tą rundę dla terrorystów. Jest 3-1. Serena, który ma Famasa i po prostu ustawia się sobie w defensywie B-sie. Polish DP1, który niepotrzebnie trochę skraca moim zdaniem, bo nic nie ugrał w tym zagraniu, chociaż wie, że podał informację, że jest dwóch od daszku, więc to jest jeden frag od Xerionka i drugi. Aj! Proszę Państwa, to mogła być taka piękna zagrywka tym odklejem się. 38 punktów HP po stronie Zoltara, który po prostu miał trochę więcej szczęścia, tak. Jaki to będzie pomysł? Jest jakiś wabik, wrzucenie flesza na wejście od ściany tyłem. Dobra, Poepey sobie wchodzi i sprawdza każdą miejscówkę. Nie wiem, czy jest coś na Biblii, bo będzie chyba teraz sprawdzał Biblię. Chociaż tak.
Jest long.
I tam jest podejście tak, od longa przez terrorystów. Zoltarr, który kasuje Xerionka. Ale Poepey pokazuje umiejętności swoje movementu i po prostu robi fraga. Szybkie rundy, 20 sekund za runda, no to jest po prostu piąta, już jest piąta runda. Antyterroryści jak była po ich stronie jedynka, tak jest. Chyba na razie nie mogą nic nie mogą zrobić. Na pan jest fajnie ustawiony defensywnie z augiem w pozycji biblioteki, będzie pilnował wejścia od longa, tam już są spalone przez gracza antyterrorystów. Na pan robi fraga na Popeju i teraz antyterroryści muszą zachować zimną głowę, żeby wygrać. Wie, że bomba jest, pokazała mu się pewnie na radarze na daszku, chociaż nie, raczej nie będzie tak wiedział, ale Xerionek, który robi piękne wychylenie, obija do 70 punktów życia Zoltara ten granat, a i ten granat by wybuchł głowę albo krumień, to by go zabił, chociaż jest dopłan z augiem, który robi tego fraga i antyterroryści kasuje po swojej stronie drugą rundę.
Jest
I to jest ostatnia runda pierwszej połowy, jest 5-2 dla teamu Poepey.
No, zobaczymy teraz, jak terroryści zagrają z tymi kałaszkami. Jakiś granacik w wyposażeniu, kewlary z hełmem, tam antyterroryści też mają całe wyposażenie, ale Zoltarr już kasuje pierwszego fraga na płanie. Biegają sobie za. Szybkie rundy, naprawdę. To są szybkie rundy i to będzie bardzo szybki mecz, moim zdaniem. Fragowo to też wygląda, no normalnie, no 5-3. Że wszyscy, że obaj czterej, wszyscy czterej zawodnicy coś starają się grać, tak? Poepey, który sobie podchodzi od pozycji pieczych na blisko. Raz jedna peska dla w głowę i Xerionek, który jednak nie daje się i robi refraga, strzałem głowę z Glocka i teraz to jest nerwówka, bo Xerionek raczej nie jest na pozycji Zoltarra, który wie, że gdzieś jest za komuś schowany gracz antyterrorystów, ale Zoltarr robi fraga z usp w głowę i wygrywa to starcie, rozbraja bombę i siódma runda ląduje na konto antyterrorystów. I Zoltarr tam kieruje tą drużynę 9-6. Ja mnie powiedział, że może Poepey nie ma dnia, no. Nie jest jakoś znacząco kierowana, ale a to co robił w pierwszym meczu, to trochę więcej robił fragów, tak? Na Shortduście, z tego co pamiętam. Zoltarr to będzie próbował jakiegoś bliskiego podejścia z daszku, tak? I słyszysz jednego gracza antyterrorystów. Jest dobry flash, teraz Xerionek, który musi po prostu poczekać. A tutaj w skoku jest zrobienie fraga i jest dojazd po prostu bardzo szybki na pozycję pozycji Xerionka i tyle. No GG, dobry mecz, szybki mecz naprawdę. Przenieśmy się teraz na stronę antyterrorystów, może są w stanie jeszcze coś ugrać, to jest Bizon w wyposażeniu Xerionka, który od razu próbuje zeskanować osobę, która może to być, chociaż nikt tam nie jest ustawiony. Jedna osoba z antyterrorystów w zasadzie, druga jest przy przejściu do Biblii. I teraz. I już Poepey, który kasuje DaP1. Skrócił sobie z Biblii, ma bombę i Xerionek jest bardzo już w tarapatach, mam tylko Bizona w wyposażeniu, a po stronie antyterrorystów jest Famas, są cała kowara z hełmem i granaty. Co będzie ciężkie. Chociaż Zoltarr nie trafia raz, Zoltarr nie trafia dwa i Xerionek robi refraga z sam HP dzięki swojemu Bizonowi. A tutaj no rzucony jest zabik, wyjście na pozycję przez apsy. Xerionek, który jest odwrócony niestety do apsów. Będzie próbował się popaka, Poepey chciał go obejść, chociaż Xerionek już zdąży wejść sobie na longa. Będzie pewnie schowanie się na pozycji tak. Xerionek raczej się nie spodziewa gracza antyterrorystów tak w takim miejscu. Jest tyle miejsc, żeby... A, będzie sobie cofał od tego, od longa.
Poepey sobie sprawia linię, żeby dobrze ten dawać linię strzał do głowy, jednak Poepey, który sobie sprawdza jeszcze miejsce <clears throat> longa. Jest mecz, kończy się wynikiem 9-2 dla strony antyterrorystów, dla teamu Poepeya. No, zniszczony trochę drużyna terrorystów.